Ja wam od razu mówię, że już to przejebaliśmy.
Chodź.
Do łazienek może wchodzić.
Beczki, beczki, beczki. Jeszcze jeden.
Paka long.
Prawidłowo.
Iri!
<laughs> Kryjesz mi da.
Ryja.
Aparty. Hihi.
Na mizie dwóch.
Sprężysz mnie tym nożem?
Wystrugam cię jak Michał Anioł swoje rzeźby.
O, w końcu będę napakowany. To było cudne, po to gram w C S a.
Ta paka.
Nice!
Ninja ktoś jest.
Pra...
Ja pierdziu.
Sorry, to był misinput Kulaja. Przepraszam, Kulaja, to był misinput.
Miałem mówić y, od naszego respa. Y, Okej.
<laughs> Od naszego, od naszego respa, po czym zobaczył, że jedyne co tam jest, to jest jeden debil i drugi debil.
Tak.
Dacie radę zabrać pakę i przyjść na B?
Kulaja, zabieraj pakę, idź na B.
Cy. Od naszego respa.
O! Dostałem przez całą kurwa długość mapy w ryj.
No!
Kirit?
Bro, what the fuck?
Jest paka pod B.
Macie tam jakąś broń ciekawą?
Nie?
W dolnym trupie jest P dziewięćdziesiąt.
Kałach na micie, ale to jest z dolnego jak się idzie. Paka mit. Jeszcze któryś podejdzie?
Ostatni został.
Ja pikuję boosta na A B C.
Ja pierdolę, jaki to mam kurwa rozrzut.
Kurwa, jeszcze jeden jest w wodzie.
Tak.
Kurwa, oślepiłeś mnie, Kirit.
Powiedziałem ci, że idę pikować boosta na A B C.
Ale nie mówiłeś, że flesza tam rzucasz.
Ale powiedziałem ci, że idę pikować boosta na A B C.
Tam głosy w głowie się kłócą.
Mam bombę w konektorze.
To idziemy do niego.
Od Monstera chyba coś jest, uważaj. Ta, moja schizofrenia.
Schizofrenia update?
Ta. Gdzie idziemy? Na B czy na A?
Ja A, chodźcie.
Czas na snajperkę.
Apart dalej jest.
Ja pierdolę.
Kurw. Z dwóch stron.
Przebieg. Leży.
Na longu chyba. Tak, na longu.
Trochę
B-side leży.
A. Dwóch obit, znaczy jedno bit, jeden martwy.
Dobra, apartament leży.
Uuu.
Okej.
Polsak hostuje, no co zrobisz?
Ta bez kitu.
Na B.
O.
A to spierdoliłem! Daj się zabić fioletowym Waste'a będzie miał.
Gdzie jest?
Jest na aparty. Ja pierdolę.
<laughs>
To było tak niezasłużone.
Kurwa, spadłem!
To było tak niezasłużone, kulaja.
Szczerze to wiem. O kurwa!
Matko, co to miało być? Ktoś miał coś coś?
Jak nagle wyskakuje armia pięciu osób.
Zasejwuj może sobie A cztery.
Mm.
A jeden.
To brzmi jak sensowny pomysł. Kulaj się pytam, rzucić kałacha? Dziękuję.
Nice wallhack box. <laughs> Info, kurwa, oni biegają jak słonie.
Do apartów.
Był za ścianą. Brawo, Kulaja! Brawo, Kulaja! Jesteś kurwa imbecylem, nie?
Nie!
Tak!
Tak.
Nie! Wiesz, o co chodzi?
Tak. Że jesteś imbecylem?
Nie!
Tak.
Nie!
Tak.
Zagrałem tak jak, tak jak w Valorancie.
I zapomniałeś, że jest Friendly Fire.
Tak!
Bomba B.
Mam, mam, mam.
Fleszuję longa. Kurwa.
Dwóch jest tam.
Ale short.
Pal shorta, jak się skończy na ten. Ja się palę monstera. Serio?
Get jest.
Obaj tu są.
To już smokuję.
Who needs speed when you have grenades?
Dobra, idę do was.
To był tragiczny odwrót.
Posak?
Za kamieniem. <laughs> Kurwa, Akademia Taktyczna Szakala.
Ja pierdolę.
Nie.
Jezu Chryste.
Ja gram P M-ami. Aha.
Gówno zrobię.
Nie kible.
Same. O kurwa.
Posadzić?
Zawsze i wszędzie Polsek odjebany będzie.
Nie, nie podsadzaj. Zawsze i wszędzie enemy team jebany będzie.
Auci!
Aha! No nie wiem, kurwa, skąd.
Stąd.
Maybe pause.
Oh, for fuck's sake! Dobra, sytuacja może wygląda źle, ale zapewniam was, będzie jeszcze gorzej.
Okno obito. Róg lewy.
Jest kurwa na beczkach?
Kurwa! Come on! Dwie rundy, gdzie beczki nie były sprawdzone, no.
Kurwa, mnie to całe bezstresowe wychowanie. To przez nie pszczoły robią miód wielokwiatowy.
Wielokwiatowy, ale żelazna dyscyplina gwarantuje miód lipowy, twarda ręka gwarantuje gryczany, mają zapierdalać.
Pomocy.